No i się zaczęło. Teraz my kręcimy. Pani producentka, reżyserka, pomysłodawczyni.
I do przodu, że nie zdradzamy detale.
Dobra, dobra, dobra.
Jeszcze raz.
Jesteś po prostu bohaterką pierwszego planu.
Jak zwykle.
Też fajnie wygląda, jak na przykład pan sobie otworzy drzwi, nie? Coś zacznie szukać. Pani gotowa? No to możemy iść.
Oj, oj. Chwila przerwy i czas na partyjkę buli. I jeszcze coś?
Super. Nie, dzięki wam.
Do jutra? Proszę bardzo. Aha, już pierwsze komentarze były.
Tak jak u nich. Czyli najlepsze.
Co ten facet dźwiga jakiegoś VHS-a na ramieniu? Co miałem odpowiedzieć?
Kto tak powiedział?
No nie wiem, jakiś tam obserwujący, bo już materiał pierwszy poszedł. Dwie sprawy sądowe już macie wygrane, tak?
Groźny.
Aha.
To się trzęsę.
W sensie.
Na zegar, czekamy 10 minut, nie? I zjadę, jak wychodzicie, gasicie światło, zamykacie drzwi, nie?
Mhm.
I taki też pokazanie, że też was nie ma.
Z walizkami, bo mówię tak właśnie, że wychodzą Państwo z walizkami, zamykamy drzwi, wkładają do samochodu.
Tak, to już wtedy. Tak, to już wtedy. Gasimy światło.
Czy jak telewizja manipuluje?
To pan dźwiękowiec manipuluje dźwiękiem.
Kłamią, kłamie, kłamie telewizja.
Ja nagrywam wszystko, co się mówi.
Właśnie, hotelowe, ale to mogą być, nie wiem, talon na paliwo, żeby dojechać.
Dobra. Czapkę na razie.
Czapkę damy na bok i zrobimy tak, że przy wychodzeniu pani oprócz tego, a pan na przykład za pani, o, sobie tak w ostatniej chwili sobie przypomni o czapce, nie?
No. Weźmie czapkę.
I sobie ubierze.
Dobra, zagramy na razie to pakowanie, a potem będziemy w międzyczasie myśleć, gdzie tutaj jest, nie?
Się dopiero później dowiem, na razie będzie widział państwa, którzy idą turystycznie.
Ale to sanatorium czy pielgrzymka?
Nie, zostawiamy do hotelu normalnie.
No jakiś tam
Jeszcze nie gotowa jesteś? Popatrz, która godzina.
No jeszcze chwileczkę.
No moment.
Moment.
Dokumenty.
Ja tak się zastanawiam.
Jeszcze raz zrobimy, tylko to, co właśnie pani mówiłem, żeby nie tyłem do kamery się obracać.
Aha, tyłem, bokiem.
Tak, no, bardziej bokiem, dobra? Czyli tak jak pan...
Ale
I zrobimy tak, pani wtedy z tymi rzeczami tu podchodzi, pan sobie coś tutaj szuka, dobra? I później jak powiem, że pani znowu pod okno, to pan wtedy podchodzi tutaj, jeszcze coś tam dorzuca Dobra.
Drodze.
Później musimy... I jedyne fajne takie zdanie, które było, to możemy nie od razu też, albo od razu, że no spiesz się, bo jeszcze nam te kilka minut czy coś, że jeszcze nie gotowa, bo tu będzie mieć upływ tych kilku minut, nie? Że tak jakby załóżmy, że jesteśmy już przed 9:00 mieliśmy wyjechać. Dobra, możemy? I pan wchodzi. Pani wstaje.
Już kończysz pakowanie?
No jeszcze trochę, wiesz?
Mało czasu. Mało czasu na
Ale tu było ok. Tu, jeżeli wchodzi tu ok, jak pan podejdzie tu do walizki, to zacznie tam sobie dopakowywać, a pani w tym czasie pójdzie po dalszą część i już wtedy będę pana pomału jakby wyprowadzał za drzwi, a ja sobie uciekam do tego.
Mhm.
Przygotowywać, nie? Więc chodzi o to, że to, myślę, że tam pójdzie ten ok, bo on jest taki, nie, że człowiek... Dobra.
Filozoficzny.
Aha.
Nie, gdzie jest?
Też można.
Podobnie.
Aha, na dole są alkohole. Bo chciałem butelkę dorzucić jeszcze.
No.
Butelka nie przejdzie.
Nie,
Butelka nam nie przejdzie.
jeszcze nie gotowa jesteś? O Boże, która godzina?
Wiesz co, bo się zastanawiam.
To byśmy musieli z tego robić nie 12 minut, tylko 211.
Ale ja ciągle powtarzam. Tak.
Pani? Pan?
Teresa, ty jeszcze nie gotowa jesteś?
No już kończę, ale jeszcze bym ewentualnie coś.
Bo się spóźnimy.
Robi pan rampę w lewo tylko. Pani wystartuje sobie stąd, a pan wystartuje sobie stąd.
Znalazłam.
Możemy.
Ewa.
Dobra, podnosimy. I idzie. A to weterynarz?
Tak.
Tak?
Była na hodowli.
O!
No i między.
Właśnie. Nie, nie, nie. Będą mówić przy autach.
A co? No.
I to będzie o...
A przy kamperze jeszcze coś robimy?
Nie, przy kamperze obrazki tylko. 3 obrazki pakowania się do auta. No to idziemy.
Ciekawe, jaki rano będzie widok z okna.
No wiadomo, budzę się rano i widzę.
Stop. Mamy.